Cześć, witam Cię serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak krok po kroku montuję swoje własne filmy w darmowym programie iMovie. Pro-, montuję te filmy zazwyczaj na YouTube'a tym programem, a jeżeli chodzi o jakieś formaty pionowe, montuję je na telefonie. Zapraszam na ekran mojego komputera. Widzimy właśnie pulpit programu iMovie razem z wklejonymi już plikami, na których będziemy pracować, które będziemy montować. I słuchajcie, na tą linię czasu, czyli to, co znajduje się tutaj, możemy metodą drag and drop yy, wrzucać sobie pliki. Wpiszę sobie w wyszukiwarkę jakikolwiek plik, nie wiem, stary mój film i zobaczcie, przeciągam i wrzucam. I ten film jest już gotowy do montowania. Program iMovie niestety nie jest aż tak bardzo intuicyjny na samym początku, ale mimo wszystko jest łatwiejszy od tych profesjonalnych programów typu Adobe Premiere. Dobrze, moi drodzy, przejdziemy sobie do montażu. Ja tutaj w-, wdrożyłem od razu dwie ścieżki, w której nagrywam ekran mojego komputera plus nagrywam postać za pomocą telefonu komórkowego, a później chcę z tego stworzyć taki wideo poradnik, wideo tutorial. Pokażę Wam, jak to wszystko zrobić. Pierwsze co, to patrzę na ścieżki dźwiękowe. Zobaczcie, że tu mamy taki pasek. Ten pasek oznacza, że E, rozszerzamy sobie materiał lub skracamy, bo wygodniej nam jest montować. Zobaczcie, o co chodzi. W tej chwili mam króciutki materiał i mogę montować, mogę sobie tu puścić play i to będzie sobie powoli leciało, a mogę ten materiał po prostu rozszerzyć, żeby było mi wygodnie pracować i uchwycić te milisekundy. E, jeżeli chodzi o panel, tutaj mamy aplikację, e, zakładkę Moje Multimedia, tu możemy wrzucać, umieszczać różnego rodzaju pliki, z których będziemy korzystać. Ja zazwyczaj mam tu puste, bo wszystko sobie zrzucam z pulpitu. Mamy też pliki audio, które możemy w-, włączać i wrzucać. Zobaczcie, tu jakieś bąbelki, tu jakiś dron, jakiś tutaj emocjonujący. I tu są pliki, które możemy spokojnie sobie też metodą drag and drop przerzucać na ścieżkę dźwiękową. Zobaczcie, ja zawsze początek filmu ucinam, widzę, że tutaj zaczyna się dźwięk, widzicie te takie fale tutaj wznoszące te górki, że tutaj zaczyna się dźwięk. Ja w tym miejscu klikam sobie, zaznaczam tą kreseczką i klikam podziel klip. Prawy przycisk myszy podziel klip. Ciach, podzieliłem sobie klip i przeciągam go na początek, bo chcę dostosować ścieżki dźwiękowe. Zobaczmy, że tutaj obserwujemy, czy te ścieżki są do siebie podobne, dźwiękowe. Dzięki temu będziemy w stanie ocenić, czy ten dźwięk się nałożył z tym, co nagrywałem z mojego mikrofonu profesjonalnego. Zobaczmy. Na portalu I słyszycie echo. Słyszycie echo, czyli nie są poprawnie te ścieżki nałożone, więc jeszcze się tym bawimy. Rozszerzamy sobie oś i próbujemy poprawić.
Na portalu OnlyFans jak generować.
Jeszcze bardziej musimy tutaj poszerzyć w takim razie. Jeszcze o milimetr.
OnlyFans jak...
Dobrze, i dźwięk w tej chwili jest prosto, równo. I co my w tej chwili robimy? My nie chcemy głosu z telefonu komórkowego, więc klikamy sobie, po, przepraszam, nie podziel klip, tylko oddziel dźwięk. Zaznaczamy, klikamy oddziel dźwięk. Mamy też tutaj opcję taką jak przytnij do głowicy. Głowicą to jest ta kreska, gdzie ja sobie kliknę, to to jest głowica, mogę przyciąć materiał od razu do tej głowicy, mogę sobie go rozszerzać, skracać i tak dalej. Ale my, co my teraz zrobimy? Klikniemy sobie oddziel dźwięk, klikniemy w ten dźwięk, klikniemy usuń, bo nie potrzebujemy dźwięku z telefonu komórkowego i klikamy oddziel dźwięk przy ścieżce audio z nagranej z mikrofonu. I teraz klikamy sobie w taką tutaj ikonkę, klikamy głośność. Ja zawsze daję troszkę więcej, tutaj zazwyczaj sto czternaście procent, żeby było troszkę głośniej niż normalnie. Bardzo to jest gdzieś tam istotne pod kątem YouTube'a. I korektor dźwięku, dajemy sobie więcej basu, wtedy ten dźwięk tak super brzmi fajnie. Zobaczcie.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią, jak sprzedać.
Ten dźwięk jest już dobrze zrobiony i w tej chwili docinamy sobie materiał. Podziel klip, podziel klip, podziel klip. I zobaczcie. My chcemy teraz nadać takiego dynamizmu. Po pierwsze klikamy sobie w tą warstwę wizualną i klikamy w taką różdżkę. Dzięki temu, zobaczcie, zmieniła się kolorystyka. Wyłączam różdżkę, włączam różdżkę. I tutaj się zmienia kolorystyka. Ten obraz jest po prostu przyjemniejszy dla oka. I możemy sobie użyć takiej sztuczki, która ma za zadanie podnieść watch time, czyli czas oglądania materiału, czyli takie szybkie cięcia, skoki. Zobaczcie.
Cześć! W
Powiedziałem cześć, klikam sobie podziel klip
dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią, jak sprzedawać więcej.
i kończę jakąś myśl i zamykam. I zobaczcie, i teraz wchodzę w taką zakładkę, o w ten prostokącik taki, klikam kadruj, aby wypełnić i wybieram sobie kadr taki. I zobaczcie, co się stanie, jak puszczę materiał od początku.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią, jak sprzedawać więcej dostępów na portalu
Skok do przodu, skok do tyłu. Więc możemy takie skoki sobie wykonywać przez cały materiał, dzięki temu utrzymamy uwagę widza. Co my tu jeszcze mamy odnośnie tego? Ja mogę wyciąć kawałek materiału. Zobaczcie, podziel klip, podziel klip.
I mogę sobie tutaj wybrać Keep Balance i tu jest coś takiego jak początek i koniec. My sobie to zaznaczamy, że na przykład początek jest taki, koniec jest taki i zobaczcie, co się stanie.
Przede wszystkim w skrócie, czym jest OnlyFans? Jest to platforma nieco przypominająca Instagram.
Ekran nam jedzie w tym kierunku, gdzie jest strzałka, tak? Więc jeżeli byśmy chcieli taki montaż jakiś taki dynamiczny, coś tu zaprezentować, to tak jak strzałka jedzie, ekran się będzie poruszać, a spróbujmy teraz, jak jest na cały ekran.
Przede wszystkim w skrócie, czym jest OnlyFans?
Widzimy?
Jest to platforma nieco przypominająca Instagram.
Mamy zbliżenie. Więc fajnie to wygląda, myślę, że profesjonalnie. E, mamy tutaj jeszcze opcję stabilizacji poruszonego wideo. Możemy sobie e, analizować, jeżeli tutaj jest jakiś vlog czy coś kręcony, możemy sobie wybrać stabilizację ekranu. W momencie, kiedy nagrywam takie wideo e, z domu, no to chyba nie ma żadnej takiej potrzeby. Możemy oczywiście fragment materiału przyspieszyć, wolno, szybko. Możemy sobie wybrać jakiś fragment, podzielić klip i wybrać tutaj w materiale, żeby ten kawałek był szybki. I zobaczcie, skróciło mi się nawet na osi czasu.
Musimy zapłacić e, za dostęp, subskrypcję miesięczną.
I obraz mi przyspieszył. Więc ja sobie to na razie wyłączę. Możemy też przyspieszyć razy dwa, razy cztery, razy osiem, razy dwadzieścia. Weźmy sobie normalnie. Możemy też oczywiście zwolnić. E, mamy tutaj wszelakie opcje. Tu mamy opcję koloryzacji, nakładania różnego rodzaju filtrów i efektów. Ja rzadko do tej zakładki wchodzę, ale mamy też coś takiego jak kolorystykę. Możemy automatycznie, możemy bawić się balansem bieli, możemy tutaj coś zmieniać kolorystycznie, kombinować, tak, tak, żeby był obraz taki, taki, śmaki. Ja zazwyczaj robię to tylko i wyłącznie tą różdżką. Różdżką możesz też zmienić audio. Zobaczcie, mogę kliknąć na audio i różdżka. Ale zobaczcie, mi to podnosi troszkę za wysoko. Ja zawsze w dźwięku biorę sto czternaście procent i tutaj wybieram, klikam tutaj w te wykresy więcej basów i to robi mi największe efekty. I zobaczcie, jeżeli ja bym sobie chciał teraz,
Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią, jak sprzedawać.
chciałbym znaleźć się jako taki fragment, e, prostokącik na materiale, który nagrałem z pulpitu. Klikam w te prostokąty, klikam nałożenie klipu i zamiast nałożenie klipu ja wybieram, mogę wybrać ekran podzielony, wtedy będę po połowie ekran z komputera, po połowie ekran z telefonu. Mogę wybrać green screen, jeżeli nagrywamy na green screenie, jeżeli masz za sobą green screen, możesz sobie wybrać tę opcję, a ja wybiorę obraz w obrazie i dzięki temu mogę zmontować film w ten sposób. Zobaczcie, tutaj coś z boku tłumaczę.
Sprzedawać więcej dostępów na portalu OnlyFans, jak generować wyższe zyski na tej platformie.
I tak to wygląda. Tu mam podgląd na cały ekran.
Przede wszystkim w skrócie, czym
I z powrotem wracamy na ekran i jest kolejny efekt.
na tej platformie.
Zobaczcie.
Przede wszystkim w skrócie, czym jest OnlyFans?
I tutaj jest przybliżenie. I możemy też dograć swój dźwięk z mikrofonu. Pozwala nagrać głos lektora. Klikniemy sobie play. Raz, dwa, trzy, o, trzy, dwa, jeden. Cześć. Tutaj testujemy mikrofon. Pauza. I zobaczcie, mamy głos lektora. Możemy go dowolnie użyć. Mamy oczywiście efekty dźwiękowe i mamy coś też takiego jak przejścia. Dzięki przejściom możemy tutaj pomiędzy tymi cięciami, które sobie wykonujemy, dodać jakieś przejście typu slajd w lewo. E, na przykład tutaj dodałem. Momencik, dodałem tutaj, a nie da się w tej warstwie górnej. Dobra.
Cześć, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się
Powinno się dać te efekty gdzieś tutaj umieszczać. Zobaczmy.
portalu OnlyFans, jak generować wyższe zyski na tej platformie.
A widzicie? Mieliśmy efekt slajdu.
Portalu OnlyFans, jak generować wyższe zyski.
I mamy tutaj różne rozpuszczenie krzyżowe, rozmycie, to sobie wszystko potestuj. Ja z tych efektów, szczerze mówiąc, bardziej korzystam na telefonie komórkowym. Na komputerze robię tego mniej, bo zazwyczaj nagrywam poradniki merytoryczne, ale mamy tu jakieś piruety, kombinacje, tu macie przykład, jakby to mogło wyglądać. Eee, więc tak, to tutaj sobie przejeżdżasz od lewej do prawej i pokazuje Ci, jak ten efekt wygląda. Możemy ten efekt też tu gdzieś dodać. Zobaczymy, czy zadziała.
Cześć, w dzisiejszym odcinku
Nie zadziała, bo na górze mam coś. Mam obraz. Ten efekt chce działać. Te efekty działają, widzę, tylko na głównej, na głównej linii osi czasu. Na tych tutaj u góry, gdzie nagrywałem telefonem, niestety te efekty nie działają. Dobrze, jeżeli moglibyśmy sobie podsumować, to usuniemy te efekty. Mamy jeszcze coś takiego na początku i na końcu. Możemy kliknąć sobie w tę kropeczkę i zobaczcie, dźwięk sobie na początku wyciszyć.
Cześć, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią, jak
I ten głośność tego materiału sobie narasta, czyli coraz głośniej będziemy mieli od najciszej i na końcu materiału wypadałoby zrobić to samo, tylko sobie kliknąć tutaj i wyciszyć dźwięk. Możemy coś takiego zrobić, żeby... Zobaczcie.
w marketingu i w sprzedawaniu większej ilości dostępów, produktów cyfrowych czy dostęp siedem dwa sześć trzy.
Żegnamy się
Pozdrawiam Cię serdecznie, a teraz obejrz filmik, jak zarabiać na live'ach sprzedażowych.
i mamy wyciszenie. Dobrze, więc tak to mniej więcej wygląda. E, tutaj mamy podgląd, tą strzałeczką możemy sobie wszystko podglądać na całym ekranie.
Cześć, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią
I myślę, że wszystkie opcje mamy dograne, jedynie tutaj pozostałoby nam zmontować ten plik, żeby miało to ręce i nogi. Zobaczcie.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kwestią, jak sprzedawać więcej dostępów na
Ja bym sobie wtedy cały tutaj materiał wziął, wybrał. Zamiast nałożenia klipu to obraz w obrazie, żeby być gdzieś tutaj we fragmencie, bo będę coś tłumaczył tutaj na tablicy. I na końcu materiału, jak już to wszystko gdzieś tam chcę obciąć, że tu jest końcówka, to ja sobie tutaj klikam. Klikam, przytnij do głowicy, mamy ucięte i możemy taki materiał sobie spokojnie już zacząć eksportować. Możemy dodawać różnego rodzaju ścieżki tutaj audio, różnego rodzaju jakieś poślizgi. iMovie na samym początku nie jest programem specjalnie intuicyjnym, dlatego wszystko tu wymaga treningu. Ja też na samym początku się bardzo denerwowałem i robiłem bardzo podstawowe filmy. Dzisiaj wychodzi mi to już dużo lepiej i dużo sprawniej, przede wszystkim marnuję bardzo du-, dużo mniej czasu. Program nie jest zasobożerny i nawet na słabszych komputerach fajnie działa. Program jest w zupełności darmowy, nie musisz nic do niego płacić. On działa na urządzeniach Apple'a, zarówno na iPhone'ie, na telefonie, jak i na MacBooku. Eee, I to, co ja Tobie rekomenduję, jeżeli dzisiaj jesteś w miejscu zero, aby sobie poćwiczyć i wyklikać wszystkie opcje stopniowo, powolutku, bez stresu. Tak samo możemy tutaj z wideo, nie ma tej kropeczki, można też robić wideo takie wygaszanie do bieli. Akurat się teraz nie pojawia, a jest tutaj. Możemy sobie wybrać i wtedy mamy,
kropka p l lub zadzwoń bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy.
widzicie, zamieniam się w biel.
Pozdrawiam Cię serdecznie, a teraz obejrz filmik, jak zarabiać na live'ach sprzedażowych.
Spokojnie, powoli zostaję prze-, przezroczysty. Korzystaj na początku z samych podstawowych, e, opcji, baw się tymi cięciami, kliknij tutaj, podziel klip, przytnij do głowicy, oddziel dźwięk, to są najważniejsze rzeczy, żebyś tutaj na osi czasu miał oddzielony dźwięk na spokojnie. E, tutaj OnlyFans pisze, bo montowałem <laughs> filmik o OnlyFa-, OnlyFansie, jak sprzedawać dostępy w OnlyFansie. E, więc tutaj oddzielaj sobie zawsze dźwięk osobno, żeby zmontować dźwięk z mikrofonu, nie stresować się tym. Do tego oczywiście na początku sobie wyrównaj te ścieżki dźwiękowe, wytnij dźwięk z telefonu, wrzuć dźwięk z mikrofonu, e, i myślę, że powinno być ok, chyba że masz bezpośrednio podpięty mikrofon do, do telefonu komórkowego. Jeszcze mamy tutaj takie kwestie jak eksport. Kiedy mamy już gotowy plik, klikamy prawy górny ekran, eksportuj plik.
I zobaczcie, mamy tutaj różne opcje. Tutaj nazwiemy sobie nazwę pliku, przykładowy pliczek, opis filmu, tagi, format, wideo, dźwięk, rozdzielczość życzymy sobie najwyższą cztery K, jakość zaznaczamy wysoka, możemy jeszcze dać najlepsza ProRes, ale wtedy plik zajmuje potężne ilości danych, potężne, bardzo dużo miejsca, a niekoniecznie się przekłada to aż na taką lepszą jakość, żeby się w to bawić. Dlatego ja zostawiam wysoka, bo dbam o ilość miejsca na dysku. Kompresja, zaznaczamy tutaj nie szybciej, tylko lepsza jakość, bo jeżeli eksportowałem na szybciej albo coś tutaj kombinowałem, to dźwięk szczególnie obrywał i był dużo słabszej jakości, dlatego trzeba tutaj wybrać lepsza jakość i klikamy sobie dalej i wtedy ten plik spokojnie się eksportuje. Wybieramy miejsce, gdzie ten plik ma się eksportować, wybieramy biurko. Tak, przygotowujemy multimedia do udostępnienia. Dobra, to by było, myślę, na tyle odnośnie... E, ma zadanie w tle, ok. To by było na tyle odnośnie montażu w iMovie. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania w kwestii montażu, koniecznie zadaj je w komentarzu, chętnie pomogę. A jeżeli potrzebujesz marketingu w swojej firmie, odezwij się do mnie na stronie darmowa rozmowa kropka p l, wypełnij formularz lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. A teraz obejrzyj kolejne wideo, w którym pokazuję, jak montować TikToki i Instagram Reelsy.